Siemanko widzowie, jestem Kon i zapraszam was do kolejnego Ajzaczka. I dzisiaj... Jak jest daily keeperem? Hej. Dobra. Zagramy sobie daily. Czyli coś w sumie, czego jeszcze nie robiłem, ale daily keeperem to w sumie to nagrywam w środę, więc zobaczymy. To jest kamień z X-em, to jest do serca daily. A to wezmę, to nawet fajne. Nawet szanuję ten itemek. Nawet szanuję Samson, tą kulę Samsona. Jak to się dokładnie nazywa? A, chwila, nie ma modów. Ech. Ja tu muszę rozbujać trochę, bo tu jest kamień z X-em, a ja sobie nie odpuszczę sobie kamienia z X-em. Widzowie, co jest? Oni zmieniali jakiś sposób Dobra, nieważne, po prostu to wysadzę. Bomba i... A no tak, muchy dostaję. Daj mi muchę. I myk z kamulca, i myk. Ła! Trafił mnie. Daj pieniążka. Mam pieniążka, teraz Wheel of Fortune. Tu, gdzie by się naprawdę przydała bomba. Pieniążki. Dużo pieniążków. Dobra. Nie jestem za dobry w wyburzenia, ale... A. Tu trzeba mieć dobrego speeda. Speed z 1.2 i to tak fajnie działa wtedy. Ła. No biją mnie. Ale jeszcze nie dostałem pieniążka. Dobra. W końcu się uda. I... No nie mogę, ja no nie, ja nie mogę. Ja nie mogę, widzowie. Ach, przynajmniej bombę mam. Pieniążki. Dodatkowe pieniążki. I to jest Duke of Flies. No ale daj tam mi spokój. Daily nie jest długie, a i tak trzeba nam będzie zrobić daily na ten.
Na odblokowanie na przykład Broken Modemu. A chwila, bo mnie zaswędziało. Coś mnie użarło i mnie ramię zaswędziało. A Broken Modem to w sumie bym chciał odblokować, bo to jest bardzo fajny itemek w sklepie dostępny. Muchy, Revenge of Tears, shot speed. Miałem takie w głowie takie, co? To co mi zaszło w głowie? O czym ja myślę? O czym ja myślę? Takie miałem. Chwila, keeperem... To się tym keeperem, czy to się Tainted keeperem płaciło za Devil Roomy? Bo już szczerze nie pamiętam, więc tak... Chciałbym chyba oszczędzić. Ale nie, to chyba Tainted keeperem. Nie, no, ale tak... Takiego itemu to my tu nie chcemy tu widzieć, jak Kidney Bean. Zmianka. Anarchist Cookbook, jeszcze gorzej. Ej, Lost Contactsy akurat spoko, ja lubię. Ja lubię Lost Contactsy. Przynajmniej jak będzie jakiś przeciwnik, który będzie we mnie dużo strzelał, no to na serduchu w sumie jak znalazł. A tutaj co? No nic ciekawego. Nic, absolutnie nic ciekawego. Dobra. To w sumie świetnie się trafiło, bo jak to tylko do It Lives, to będzie mnie to fajnie broniło przed pociskami. Tylko jakbym dostał jeszcze parę tears upów, to bym nie narzekał. To już by było, tak myślę, widzowie, że cudownie można by rzec. A, chwila, bo ja nie używam itemu aktywnego. I 8 coinów. Mam nadzieję, że mi się keepery pomyliły. A nie, chwila, bo ja przecież ja mam moda na lepsze paski życia i ja teraz nie widzę, ile życia ma boss, bo nie zestawałem gry. Tylko po prostu <laughs> wyłączyłem mody. Świetnie. Jestem genialny. Łoty! Kato Nine Tails to ja z chęcią wezmę. Mam snipe za 30 coinów.
Sanguine Bones mógłbym wziąć, bo są na promocji, ale mam Snipe! Nie, a to jednak pójdę w Angel Roomy. Tak coś czułem, że to właśnie keeperem się płaciło pieniędzy mi za Devil Roomy. I tak coś mi mówiło mi takie uczucie. Takie uczucie mi mówiło, oszczędzaj pieniądze, bo coś dobrego może Edmund dać w tym daily. Nie no, jestem zły, widzowie, tak nieironicznie. Noż, kto to widział pierwszy? Doktor Fetus. Jeszcze lepiej. Jeszcze śmieszniej, widzę, się zaczyna robić. Ale teraz tracę efekt Lost Contactsów. Widzowie, robi się zabawnie. No ale to jest... Daj jakiego tears-upa, bo teraz... Widzowie, zaczyna robić się zabawnie. Powtarzam, zaczyna robić się zabawnie. A tu będzie Secret Room chyba. <laughs> Ale teraz mogę Secret Roomów szukać więcej. O, i tu sypialnia jest nawet. A nie, sklepix. Black Candle to ja bym, myślę, wziął. Black Candle to wygląda jak taki sympatyczny kolega, z którym bym się chciał przywitać i powiedzieć mu cześć. Brak klątw zawsze jest miło mieć. Ale mapping też jest całkiem niezły, nie powiem, że nie, nie będę kłamał. Nie będę was oszukiwał, widzowie. Jejku. Dobra. A! Żebym się tylko sam się nie wysadził zaraz przez przypadek. Ja jestem na tyle zdolny, żebym potrafił. Uuu, Counterfeit Penny. Szansa na to, że jak podnosisz bogactwo, to to jest większe bogactwo. O Jezu. Nie, i straciłem tego coina bezpowrotnie.
Tak to się nie będziemy bawić. Ale Carrion Queen, idź ty. On tylko te bomby dużo zadają, to ci nie muszę martwić o to, ile Carrion Queen może mieć zdrowia. Grow Hormonesy, okej, ale ja bym wziął jakiegoś Tears Upa. Czy chce się cofać jakoś specjalnie pod Black Candle? Nie. W sensie jest spoko, ale może nie. Nie czuję presji na Black Candle, ale czuję za to presję na... Ale czuję presję, widzowie, na jakiegoś Tears Upa. Zdecydowanie, widzowie, czuję presję na Tears Upa. Po pieniążka pójdę. I takiego pieniążka to zawsze uuu, przycisk. Zostaw mnie. Dobra, zostawili mnie. O, jakie mam małe tearsy. No już mi szkoda i mi jest. Wyrzuciłem sobie z rotacji Mom's Knife'a. On byłby taki fajny z Epic Fetusem, bo by... O! Nie no. Counterfeit Penny jest lepszy. Podrobione pieniądze. Uwielbiam w grach komputerowych. 17 i 19, widzicie, już to był niby cencior, ale tak naprawdę to były dwa cenciory. Cenciory? Cenciole? Nie wiem, widzowie, domyślacie się na pewno, zapewne o co chodzi. Bo ja nie. Ale wy jesteście na tyle inteligentni, że wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Nie, najgorzej. Zostaw mnie. Hu, najlepiej. Ja naprawdę zwiedzę za całe piętro w tej drodze na walkę z bossem i ten... A to tylko daily. O, no. A, oh no. Ale to no to ja akurat nie chcę. Serio, kidzior od pigu. Nie chcę kidziora od pigularza.
Nie fajnie. 28, 29, 31. Spider Mode jest akurat spoko. W mojej sytuacji, jak ja mam... Nie pokazuje mi zdrowia przeciwników, w sensie bossów, to nie chcę przesadzić, ale taki Spider Mode jest na wagę złota, bo przynajmniej będę mniej więcej wiedział, ile moi przeciwnicy mają zdrowia. Uuu, 20 i... Ale brakuje mi i tak, skąd ja mogę wziąć 9 coinów? Widzowie. Piątka. Jakiś żart, a na gambę nie pójdę. Gamba nie oddaje, widzowie, nie dajcie się na to nabrać. Nie warto. Nie wiem, szukam Super Secret Roomu, który może być, nie wiem, w jednym miejscu chyba, ale... Daj mi tego Counterfeit Penny i kocie, proszę, nie szalej mi tu. Nie wiem, Super Secret Room, nie ma go tutaj, bo to już by dosięgł wybuch, czyli będzie, myślę... Może on się tak w ogóle zrespić? Że tutaj by był? Nie może najwyraźniej. No, zostało jedno, myślę, takie... No dosłownie zostało jedno miejsce na Super Secret Room. W innym nie może być niż tutaj. To czy to ja zgłupiałem, czy to świat szalony jest? No tu nie może być, bo tu już jest... Może to być, czy tu się nie osiąg... Wezmę tylko po to, żeby wejść do Curse Roomu. Może tam będą przeciwnicy, może tam mi wleci jakaś piątka, jakiś Counterfeit Penny zadziała tak, że z tej piątki zrobi się dyszka i... Nie warto było. Nie wiem, widzowie, mam jeszcze Wheel of Fortune, wysadzę Wheel of Fortune. Counterfeit Penny nie oddał. Albo nawet nie mam Counterfeit Penny, jakim jestem głąbem, to mogłem mieć... Co ja robię, widzowie? Czego ja tak nie myślę? Mam nadzieję, że teraz będzie Angel Room.
Big Horn. A spróbuję zrobić jedną rzecz, a mianowicie nakarmić go bombą. Bo ponoć się da. O, w tym momencie, jakby mi się teraz udało... Widzieliście, widzowie? Da się. Da się potwierdzono. Wow. Nic tu nie ma. O, wow. Ale dobra, widzowie, potwierdzone info. Można Bighorna nakarmić bombą. No nie chciałem sobie postawić bomby na łeb. Więc tak, to nie jest tylko fake pod TikToczki i zasięgi. Potwierdzone info przez rzetelnego, niezależnego, nieopłacanego przez nikogo youtubera, tak. Ja wiem, szumne określenie. Dawaj pieniędzy. Dobra, skończył się. Ja wiem, widzowie, szumne określenie. Kurczę, pieniążek się tam zrespił. Tu nie ma nic. Tu nawet nie wiem, czy tu wybuch. No wybuch powinien tu załapać, teoretycznie. Ale tylko teoretycznie. Tutaj chyba nic. Tam? Nic. No a tu... Dobra, jak teraz to jest już jestem pewny, że nie ma. Ale gdzie się podziały jakieś tirzapy? Ducha Poliona niech mi pomoże, chociaż tyle, ile może. Bardzo ładnie proszę. Czy myślicie, że ja tu się będę męczył? Niedoczekanie wasze. Ile pieniędzy. I jak Counterfeit Penny oddał. Gdzie się podziały?
Te secret roomy. Jej, przepraszam, widzę, już mi trochę zaczyna bić na głowę. A tutaj... O Jezu. Ale wezmę Akeldamę. Nie przepadam, ale może się przydać jakoś w jakiś sposób. W jaki sposób to nie wiem. Jak będę biegał chyba i taką bił ich tu Akeldamą. I to chyba tylko wtedy. No to jest secret room. Spoko. Dwa klucze i nie host. Shopkeeper. Nic fajnego dalej tu nie ma. No i po co mi te coiny? Dobra, ale mam przynajmniej Akeldamę, która przyda się jakkolwiek w sumie. Nie przepadam za tym itemkiem, ale dobra, idę na boss po prostu. Co to za jakieś przeciwniki, w sensie... Wow, ty... O wow, 007 700 Tears Up. Stówpiksa. Wy też się dobrze... Naprawdę na takim prostym daily. Ile ja w ogóle mam nagranie? A 20 minut. Może być. Żegnajcie widzowie. Do następnego, papa.